Pewnie się zastanawiacie, co robię w endzie i dlaczego mam oko kresu w łapce. A poza tym, znaczy, weszłam sobie do Netheru, od razu włączyłam nagrywanie, bo chcę z wami pokonać smoka. Znaczy, i tak powiem na starcie o subskrybowaniu kanału, oczywiście łapki w górę zostawiajcie. Wiem, że nigdy nie zostawiacie, ale proszę was, żebyście zostawili chociaż 50 łapek w górę. No. A, i jeszcze też powiem, napiszcie mi w komentarzach, jak pokonać smoka. Bo ja wiem, znaczy ja wiem jak, nie? Tylko jaki najłatwiejszy sposób jest na pokonanie tego smoka. Dobra, my robimy już portal. Oczywiście to w Netherze, bo na normalnym świecie nie da się. Ja choć jeszcze na creative. Dobra, chodź lamusie. Pieprzony. Nie lubię pokonywać. No to długo mi zajmuje pokonywanie Ender Dragona. Nie żyję. Niszczyć. W ogóle tu nie widać, czy jest obsydian, czy nie. Chłop. Chodź tu. Lamusie.
Sorry za chwilę, ja tu.
Pieniądze układałaś tu? Nie.
Co?
I tu układałaś?
Nie. Nie.
Jak nie?
Nie.
To słyszałem, to ty mi zawinąłeś.
Nic ci nie zawinęłam.
12 tysięcy złotych. Oddasz mi moją kasę?
Nie mam.
No jak to nie mam?
Weź się odwróć.
No jak to nie masz? Dobra, nie żartuj sobie, dawaj kasę.
No niby gdzie?
Dobra, dawaj kasę, nie żartuj sobie.
To szukasz, sam zgubiłeś, to teraz szukaj.
Ja nie zgubiłem, to ty mi zabrałaś.
Sam zgubiłeś.
Nie, ty mi zabrałaś.
Nic.
Oddasz mi moją kasę?
Bartek, weź wyjdź stąd.
Oddasz mi kasę?
Wyjdź. Nie mam.
Oddasz czy nie?
Nie mam.
Pytam się.
Nie mam.
Ostatni raz pytam.
Nie mam.
Oddasz mi kasę?
Nie mam.
To daj mi swoją.
Nie mam.
Pożycz mi.
Ile?
A ile masz? Jak? No to pożyczyć stówkę. Masz stówkę?
Nie.
A 20 zł?
Nie.
A z tobą tak się kurwa nie dogaduję, idę stąd. Nie da się z tobą gadać. Nara.
Dobra, wypad.
Zaraz dostaniesz. Od wujka Bartka.
No i idź stąd.
No. Ale będzie.
No idź.
Nie?
No idź. Dobra, brat mi się targował do pokoju. Omińcie tą scenkę. Muszę znowu wejść i wyjść. Dobra. No to muszę znowu do mojego domku wejść. Oczywiście do zielonego, bo robiliśmy wyzwania. I nie wiem, czy Natalia to wrzuciła na YouTube'a, bo ja nie, a nie, nie wrzuciliśmy tego. Bo żadna z nas nie nagrywała. Dobra. Ja tu zawsze czekam na niego. Jakby coś, nie? No i ciągle tylko... O, reklama.
Ready? Go! B1, I-26, B12, N33, O74.
Fajna gierka. Chcecie, żebyśmy nagrali? Napiszcie w komentarzach, żebym ja w to zagrała, w tą gierkę.
Kurde. Łóżko? Pomaga? Chodź tu. Czemu to woda jest żółta? Zaraz pokonam Ender Dragona. Chodź tu. No i skończę ja. Pokonałam go. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Oczywiście zostawcie łapki w górę. Mówiłam 50. Zostawcie mi chociaż, nie? 50 łapek w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z filmem. A tak wygląda mój dom eko. No, jak się chodzi. Psy. No, pa. Jak to się... O.